Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj nie będzie jadłospisu, ale mam nadzieję, że będzie tak samo pysznie, dlatego że dzisiaj chciałabym pokazać Wam pięć sposobów na płatki owsiane, czyli dzisiaj pokażę Wam pięć różnych przepisów na owsianki. Chcę, żeby właśnie to przede wszystkim były owsianki, a nie na przykład ciasteczka owsiane czy placki owsiane, więc wszystko będzie właśnie oscylowało wokół tego posiłku, dlatego że no to jest też jeden z najczęściej wybieranych posiłków na śniadanie i chcę Wam pokazać różne opcje, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania dalej. Zacznijmy sobie od owsianki pieczonej, czyli jest to coś, co jest mega szybkie do zrobienia, jest mega dobre i jest czymś troszeczkę innym, czyli będziemy tą owsiankę piec w piekarniku i od razu właśnie możemy w sumie go już włączyć. Włączyłam piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i teraz co robimy? W zależności od tego, jaką macie foremkę, ja mam większą, więc zrobię sobie od razu dwie porcje, sto gramów płatków owsianych. Więc ja robię na dwie porcje, ale tutaj będziecie mieć przepis na jedną porcję, czyli pięćdziesiąt gramów płatków owsianych. Mamy płatki, teraz dorzucam dwa jajka. I teraz jeżeli chodzi o mleko, to dodam pięćdziesiąt mililitrów, czyli Wy dodajecie, jeżeli robicie jedną porcję, dwadzieścia pięć mililitrów i reszta po prostu pójdzie z wody, dlatego że chcemy tutaj jednak zachować też tą niską kaloryczność, szczególnie jeżeli na przykład używacie mleka kokosowego albo innego mleka takiego w pełni roślinnego. Więc mamy płatki, mamy mleko, mamy jajka. Teraz y, chciałabym, żeby ta y, owsianka była czekoladowa. Dodaję osiem gramów kakao i akurat do tej owsianki dodaję jeszcze odżywkę białkową. Jeżeli nie chcecie dodawać, to możecie dodać odrobinę więcej kakao i trochę cukru i tyle gramów mąki, ile dodaję odżywki białkowej. Ja oczywiście jak zwykle cały czas <laughs> używam tej double chocolate i ona świetnie się sprawdza właśnie i do takiego, em, takiej pieczanki, pieczanki, owsianka plus pieczona, y, owsianka pieczona, pieczanka. Kurczę, bo nam to opatentować. E, ale fajnie się do, nadaje właśnie do takiej owsianki pieczonej albo do po prostu klasycznej owsianki. I ja tutaj dodaję y, półtora miarki. Czyli mamy jedną miarkę i pół. W ogóle zobaczcie, jaki to jest, jaki to jest przykry widok. Hmm? Koniec. I jako że jest to pieczone, to dodam odrobinę proszku do pieczenia.
Dosłownie dwie szczypty. I to jest wszystko. Nie dodaję tutaj żadnego cukru, erytrytolu ani niczego takiego, dlatego że zaraz jeszcze będziemy dodawać owoce, odrobinę czekolady. No i oczywiście mamy odżywkę białkową. To teraz to wszystko mieszam. I jak widzicie, wyszło to dosyć gęste, dlatego teraz dodam jeszcze trochę wody. Jeżeli nie przejmujecie się kaloriami i chcecie po prostu, żeby to było fajne i smaczne, to możecie dodać od razu więcej mleka albo więcej właśnie mleka roślinnego albo klasycznego, na przykład bez laktozy. O, i teraz ta konsystencja jest już zdecydowanie dużo lepsza, więc przerzucam do foremki. I ja to właśnie przelewam do takiej foremki i też jeżeli nie do końca pasuje Wam to, że mamy tutaj kawałki płatków owsianych, to zawsze tą mąkę, tą, te płatki właśnie możecie sobie zmielić na mąkę w blenderze, jakimkolwiek, jaki macie, i wtedy to będzie bardziej gładkie, mi to nie przeszkadza. Możecie też właśnie wszystko wrzucić, to co ja Wam powiedziałam, do miksera, włączyć i to fajnie się wtedy zmiksuje, ale że mi nie przeszkadzają takie kawałki płatków, to wtedy jest to takie bardziej owsiankowe, no to zostawiam to tak jak jest. No i teraz najfajniejsza część, czyli teraz dodajecie takie dodatki, jakie chcecie. Czy chcecie, żeby to były orzechy? Dodajecie orzechy. Czy chcecie, żeby to była czekolada? Dodajecie czekoladę. Jeżeli chcecie jakieś owoce, dodajecie owoce. Ja dzisiaj pomyślałam, że właśnie dodam, bo mam jeszcze trochę milki i mam też maliny, więc powrzucam na wierzch maliny, kilka kawałków czekolady i wtedy to już będzie gotowe. Biorę sobie, Milka ma takie małe kosteczki, ale ja je jeszcze kroję na pół, żeby po prostu było tego... Ok, czyli najpierw sobie wrzucam kawałki czekolady, użyłam łącznie czterech kostek, więc to nie jest tak dużo. No i teraz oczywiście układam maliny. No i to też, co jest fajne w tej owsiance, to to, że spokojnie możecie ją wziąć ze sobą do pracy, bo jest to bardzo poręczne i łatwo to też się je. Wyciągnęłam już tą pierwszą owsiankę i ona robiła się tak około dwadzieścia minut. I zobaczcie, jak cudownie wygląda ta owsianka. Czekolada super się rozpuściła. No i od razu możecie zobaczyć, jak właśnie to ciasto, ta pieczona owsianka wygląda w środku. Do tego maliny. Cudo. W międzyczasie aparat przeżył upadek, więc jest dobrze. Ale teraz chcę Wam pokazać kolejny przepis na owsiankę i też pieczoną, ale z całkowicie innymi składnikami, no oprócz owsianki. I będzie to taka owsianka szarlotkowa, czyli oczywiście potrzebujemy jajko. Nie, to jest jabłko.
Jeszcze raz. Jedno jabłko. Oczywiście płatki owsiane, czyli może róbmy i ja będę Wam od razu mówiła składniki. Oczywiście wszystko też będziecie mieć tutaj wypisane, żeby było nam e, łatwiej. Czyli najpierw zaczynamy od pięćdziesięciu gramów płatków owsianych. Czyli tu już robimy jedną porcję. I teraz dodajemy około stu gramów jogurtu typu skyr. Dalej, jako że jest to szarlotkowa owsianka, no to nie mogłoby zabraknąć cynamonu i tutaj dodaję tak około pół łyżeczki, może troszeczkę więcej. O, mniej więcej tyle. Hop. I znowu pół łyżeczki proszku do pieczenia, dwadzieścia mililitrów mleka. Ja tutaj użyłam zwykłego mleka bez laktozy, możecie dodać właśnie mleko kokosowe, możecie dodać po prostu zwykłą wodę, co wolicie. I na razie to zostawiamy. Teraz w drugiej misce rozbijamy jedno jajko i przede wszystkim zależy nam na białku, więc żółtko możecie sobie zostawić później do jajecznicy, żeby nie zmarnować. I to ubicie białka sprawi, że cała owsianka będzie taka bardziej puszysta i kremowa. Jeżeli Wam się nie chce tego robić, to oczywiście możecie dodać po prostu same białko. I teraz to białko ubijam z odrobiną soli. Dobra, białko jak widać ubite. Teraz zanim, zanim dodamy białko, to wszystko łączę i to będzie dosyć taka gęsta konsystencja. Dodałam jeszcze odrobinkę mleka i jak widzicie, taka jest w tym momencie konsystencja, czyli mamy trzydzieści mililitrów mleka. I teraz do tego dodaję to moje ubite białko. Czyli mam tutaj już białko i powoli to wszystko łączę. Teraz dodaję posiekane na grubym oczku jedno całe jabłko. No i teraz to wszystko łączę. Wcześniej jeszcze zapomniałam o takim ekstrakcie waniliowym. Znalazłam coś takiego, więc spróbujemy. Co prawda tam w środku jest cukier, co tam jest? Syrop cukrowy, syrop glukozowy, woda <laughs> i ekstrakt wanilii. No dobra, więc dam troszkę. Ok. No i teraz tak naprawdę na wierzch możecie dać to, co chcecie. Możecie dać jakieś orzechy, możecie dać trochę czekolady, możecie dać jeszcze większe kawałki jabłka, jeżeli lubicie. I ja posypię takimi, to są orzechy włoskie już po prostu krojone. I posypię na całości. Możecie też na przykład dodać jeszcze masło orzechowe, jeżeli lubicie. I teraz to wrzucamy do piekarnika. No to będzie się robiło trochę dłużej niż tamta owsianka, ale jak wyciągnę, to podam Wam dokładne czasy. Tak wygląda owsianka szarlotkowa. Piekła się około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. I jak widzicie, wygląda świetnie, więc zobaczmy, jak wygląda w środku. Ok, zobaczcie. Tak ona wygląda w środku. No i tutaj nie musicie się martwić o to, że będzie sucha, no bo jest jabłko.
Super. Dobra, kolejny przepis będzie na owsiankę całonocną, czyli robicie sobie to wieczorem i rano po prostu wyjmujecie z lodówki, jecie albo nawet zabieracie ze sobą, czyli e, oczywiście zaczynamy od płatków i ja zrobię od razu dwie porcje i dam sześćdziesiąt gramów płatków, czyli troszeczkę mniej, ale też będziemy dodawać masło orzechowe, będziemy dodawać dżem. Do tego dodajemy sto pięćdziesiąt gramów skyru, czyli całe opakowanie, dwadzieścia gramów mleka kokosowego i ja tutaj właśnie dodaję takiego bardzo gęstego, dobra. I teraz to wszystko mieszamy z niewielką ilością wody. Niewielka ilość wody to jest około czterdzieści mililitrów i teraz właśnie to wszystko łączę. I do tego jeszcze dodaję dwie łyżeczki nasion chia. I teraz po prostu znowu biorę łyżkę i mieszam. Jak widzicie, konsystencja jest dosyć taka gęsta. I na razie właśnie samą tą owsiankę dajemy do lodówki, najlepiej właśnie na całą noc, więc przygotowujecie sobie to wieczorem i później rano wstajecie i dodajecie tylko różne dodatki. Dobra. Ro- jeszcze ładnie to rozłożę i wrzucam do lodówki. Ok, no to co, została nam już ostatnia owsianka, wyjęłam ją z lodówki. Od razu mówię, lepiej, żeby była troszeczkę dłużej w lodówce, no ale to wiecie, jak robicie całą nocną, to całą nocną, całą nocną i teraz dżem. Raczej najpierw wyjmuję dżem. O, i to będzie tak dwadzieścia pięć gramów i chcę to tak fajnie rozłożyć na całości. I teraz znowu dwadzieścia gramów masła orzechowego. I teraz dorzucam truskawki. I teraz jeszcze pokruszone orzechy włoskie. I przed Państwem owsianka całonocna. Jak widzicie, wygląda super. No i w ogóle fajnie jest robić je właśnie w takich pojemniczkach. Wtedy zamykacie i możecie je jeść gdzie chcecie. Teraz czas na w końcu klasyczną owsiankę, czyli co ja robię, żeby ona była mega smaczna, mega kremowa i po prostu najlepsza z najlepszych. Kiedyś robiłam po prostu na szybko płatki, zalewałam wodą i koniec. Natomiast nauczyłam się robić taką porządną, fajną, mega kremową owsiankę i dzisiaj chcę Wam to pokazać. Co prawda pokazywałam Wam nieraz, ale wiem, że takie filmy oglądają też osoby, które mnie nie oglądały wcześniej, więc hejka tak w ogóle. I co robimy? Jedna porcja, pięćdziesiąt gramów płatków owsianych i od razu wrzucam wszystko do garnka, czyli mamy pięćdziesiąt gramów płatków. I moja zasada, czyli daję tyle samo mililitrów mleka, ile daję gramów płatków, czyli jak dałam pięćdziesiąt gramów płatków, daję pięćdziesiąt mililitrów mleka, czyli mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i no jak widzicie, mleko kokosowe to jest taka papka, więc teraz to wszystko łączę, tak mniej więcej.
To mleko oczywiście jak włączymy do grzania, to się zaraz rozpuści i zaraz tłumaczę Wam, co dalej. Ok, czyli co jest ważne, przez cały czas owsiankę robimy na małym ogniu i pod ręką mamy wodę, dlatego że no pięćdziesiąt mililitrów mleka kokosowego jest to za mało ogólnie na całą owsiankę, dlatego kiedy to mleko kokosowe się rozpuści, może nawet już od razu mogę już teraz, dokładam pierwszą turę wody i czekam, aż płatki to wchłoną. I teraz, kiedy one to wchłoną, nalewam kolejny raz, czekam znowu, aż wchłoną wodę i dolewam jeszcze raz, czyli łącznie robię takie trzy dolewki i potem już na małym ogniu czekam, aż uzyskam taką idealną konsystencję, w zależności od tego, co wy lubicie, czy lubicie bardziej gęste, czy lubicie bardziej em, takie płynne, no to dostosowujecie to oczywiście pod siebie, ale co jest najważniejsze, nie wlewamy od razu całej wody, tylko robimy to etapami i robimy na małym ogniu i też wypadałoby właśnie co jakiś czas mieszać, żeby tutaj te płatki owsiane się nie mm, przypaliły. I jak widzicie, ja już je wymieszałam. To wygląda teraz tak i po prostu czekam, aż to się wszystko wchłonie i wtedy dolewam kolejną porcję wody. Dobra, i jak widzicie, nie ma już tutaj w ogóle płynu. Zostało tylko coś takiego, więc dolewam pierwszą część. No i to jest mniej więcej właśnie tyle. Mieszam. I w międzyczasie, jak właśnie tutaj robi się ta owsianka, przygotujmy wierzch. Czyli co będziemy mieli z tą owsianką, jako że ona na razie jest bardzo prosta. Później do środka wrzucimy jeszcze masło orzechowe, ale na razie na wierzch. Chcę pokroić pół banana i przysmażyć go delikatnie z odrobiną erytrytolu na patelni, żeby uzyskać taki fajny, spieczony efekt. Więc najpierw kroję po prostu w plasterki, takie troszeczkę większe i grubsze. I teraz biorę banana z jednej strony, z drugiej strony. To jest około sześćdziesiąt gramów. I daję na patelnię. To jest erytrytol jak coś. Dobra, i jak widzicie, już jest fajnie, już jest kremowo, ale chcemy jeszcze trochę bardziej, więc dolewam resztę wody. Ok. Łączę wszystko znowu. No i tak myślę, że jeszcze pięć minut i będzie gotowa. A tu jak widzicie dalej są banany i one też się już robią, więc zaraz będzie gotowe. No dobra, i jak widzicie, ta owsianka już praktycznie jest gotowa, więc teraz trzeba dodać jej trochę smaku. I ja użyję sobie masła orzechowego i dodaję łyżkę. Mniej więcej tyle.
No, właśnie. I jeszcze troszeczkę cynamonu. Cynamon fajnie smakuje razem z bananem i z masłem orzechowym. I teraz po prostu mieszam. Czekam, aż to masło w pełni się rozpuści i wtedy zdejmę to z ognia. Czyli mamy już tą klasyczną owsiankę z masłem orzechowym i niewielką ilością cynamonu w misce. I teraz układam sobie banany i kilka Magic Starsów i jeszcze posypię żytem ekspandowanym. I kolejna owsianka gotowa. Dobrze, już ostatnia owsianka, to będzie to owsianka budyniowa. Bardzo lubię naleśniki budyniowe, więc dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak robię owsiankę z budyniem. I na samym początku robimy dokładnie tak samo, czyli pięćdziesiąt gramów płatków w, ym, w rondelku. I teraz nie nalewamy mleka, tylko zaczynamy od wody. Więc nalewam sobie mniej więcej tyle wody i wrzucam znowu na ogień. A teraz przygotuję właśnie budyń. Czyli używam, możecie tutaj używać budyniu jakiego chcecie. Czekoladowy będzie świetnie pasował razem na przykład z bananem albo z truskawkami, ale że już pokazywałam Wam jedną owsiankę, tą pieczoną czekoladową, no to tego nie będę robiła. Są też budynie słony karmel, to też będzie super, ale ja dzisiaj wykorzystam budyń waniliowy, dlatego że chcę połączyć po prostu z owocami, malinami, borówkami, truskawkami i on najlepiej moim zdaniem się sprawdzi, więc najpierw odpalę sobie tą owsiankę i też będę właśnie robiła w taki sposób jak tą wcześniejszą, czyli teraz mm, poczekam, aż ta woda troszeczkę wyparuje, doleję trochę i później pokażę Wam, co dalej. I teraz robimy budyń, czyli mamy tutaj nowy, no dobra, pięćdziesiąt mililitrów mleka i dorzucam resztę budyniu, którą mam. I to będzie dwadzieścia gramów budyniu. I teraz to wszystko mieszam i wlewam do owsianki. Czyli jak widzicie, tutaj już tą owsiankę mamy prawie gotową, więc wlewam budyń. Ok, i teraz na małym ogniu czekam, aż będzie gotowe. Jak widzicie, od razu też konsystencja się zmienia tak, na taką lekko budyniową. Więc najlepiej teraz wszystko od razu cały czas mieszać. No dobrze, czyli tak wygląda ta owsianka budyniowa z bliska i do owsianki po prostu wrzucę, mam tutaj borówki, pokrojone truskawki i maliny i zrobię to tak. I posypię jeszcze niewielką ilością nasion chia i owsianka gotowa.
I to są wszystkie moje propozycje na owsianki. Mam nadzieję, że któraś z nich bardzo Wam się spodobała i przetestujecie to u siebie w domu. Jeżeli tak, to dajcie koniecznie znać, która przypadła Wam najbardziej do gustu. Czy będzie to szarlotkowa owsianka, czy pieczona czekoladowa, czy klasyczna z karmelizowanymi bananami, czy może owsianka budyniowa, albo całonocna. Dajcie mi koniecznie znać o tym w komentarzu, a ja już teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i oczywiście widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!